Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku naszej legendarnej serii Minecraft Survival Hardcore, moi drodzy. Witam w kolejnym odcineczku. No i tak, co mamy do zrobienia, mordeczki, dzisiaj? Dzisiaj ogarniamy łódeczki i lecimy poszukać wioski villagerów, żeby ich sprowadzić tutaj do domku. No trochę nam to zajmie, znalezienie w ogóle tej wioski i wzięcie ich na tych łodziach, bo chcemy ogarnąć ogólnie całą tamtą górę, moi drodzy. Chcemy zapełnić po prostu mieszkaniami dla villagersów, no i żeby oni się po prostu kręcili, żebyśmy mogli handlować z nimi i tak samo odpierać te najazdy. No ale przy tym może polecimy jeszcze szybciutko do naszej ściany chwały, zapisać nowe osóbki, bo mamy tam polski hashtag ściana, hashtag ściana, parę osób napisało, tego szybciutko ich zapiszemy i już do was wracamy.
Także mordeczki, my zapisaliśmy nasze nowiutkie mordy z ekipy na ścianie, dołączyli do nas, o nie wiem, o teraz będziecie widzieć, Mateusz, Emila i Wiktoria, także bardzo was serdecznie pozdrawiamy. A jeżeli ty byś chciał siebie tutaj znaleźć na naszej ścianie chwały, bo jeszcze troszkę miejsc jest wolnych, to musisz napisać hashtag ściana i wtedy będziemy wiedzieli, że chcesz tutaj być.
Jest, pozdro.
No i co? No i przechodzimy do odcinka, mordeczki. Także mordeczki, tak jak już Bugi wspominał, dzisiaj mamy takie zadanie, żeby przetransportować tych wieśniaków do naszej wioseczki, żebyśmy mogli tutaj sobie robić tam jakieś tam najazdy i takie inne sprawy. No w tym problem jest taki, że trzeba na początku znaleźć tą wioskę, a nie wiadomo jak daleko ona się zrespiła i co będziemy musieli przejść. Mam jedną łódeczkę, powinno starczyć, bo potrzebujemy w sumie tylko villagera, farmera i tam do uzbrojeń to tak, no z 3 wystarczą spokojnie, tak mi się coś wydaje. Nie wiem, jak Bugi myślisz, starczą 3 łódki?
No ja mam 4, także na spokojnie można ich tam transportować.
A, no to także git.
Tylko trzeba będzie zrobić jeszcze te wiadra z wodą, żeby wiesz co, przez...
No i co, lecimy sobie. Co?
A można w sumie po lądzie łódkami jechać normalnie?
Ta, normalnie można, tylko że wolniej.
A, to koks. A w sumie można i tak rozlewać wodę, żeby się szybciej...
No, niby tak.
Dobra, to lecimy na pustynię, bo w sumie tutaj są takie góry, że jedynie na pustyni mogą gdzieś tam być.
Dobra, lecimy na pustynię. Jeszcze po drodze będziemy się skupiać na owieczkach.
W którą to jest stronę w ogóle tam gdzieś?
W sumie, żeby tę wełnę pozyskać, żeby im łóżeczka zrobić, żeby się zakwaterowali u nas w wiosce. No i szukać pszczółek, tak? Szukać pszczółek, bo chcemy pszczółki w domu. A widzieliśmy jedne pszczółki, które nawet nie pamiętamy gdzie były tak naprawdę i czy w ogóle <laughs> dalej tam są.
No gdzieś tutaj powinny być, może się uda je znaleźć.
No powinny być. A dowiedziałem się, że można je w sumie kwiatkiem przetransportować tak jak zwykłe zwierzę. No to było logiczne dość, że kwiatek to i pszczoły to działa po prostu. No ale to wiecie jak to jest, jak pierwszy raz pszczołę widziałem w Minecrafcie.
<laughs>
No, także... Gdzie jesteś, Bugi? Bo się zgubiłem.
Tutaj, tutaj.
Dobra, jest tutaj Bugi.
Trzeba tą pustynię odnaleźć.
Dobra, szukamy pustyni. A ja wezmę jakiś kwiatek. Ciekawe, czy na żółte kwiatki lecą. Chyba lecą, nie?
A, to obojętne chyba.
Bo widziałem gości, jak gość na czerwonym.
O, jest, jest owca.
Pszczółkę masz, czy co masz?
Owce, owce. Mordujemy? Chyba ta.
A masz żelazo, żeby ściąć?
A mam, dobra, czekaj, tak zróbmy.
To weź zrób nożyczki i będzie więcej wełny po prostu.
Jest, jest. Proszę o wełnę.
Nie opłaca się zabijać.
O, jedną dała, nice.
Ej, tu są jeszcze kolejne dwie. Także pokrzamfik.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tutaj, tutaj, tutaj. Musisz sobie zejść.
O, Chrisu, przesuń tyłeczek.
Tutaj chodź do mnie.
O, siup.
O.
No i ta dała 4.
Ja bym mógł do domu zanieść.
Kozak, kozak.
Dobra, nice.
Macie, jak macie pszenicę?
Ja jeszcze trochę zetnę. Co ty tam mówisz?
Mówię, że mogę je do domu zanieść, jak macie tę pszenicę.
Ja nie wziąłem.
Ja też nie.
Także chyba nie weźmiemy.
Dobra, to one nie uciekną raczej.
Nie wiem, wezmę czerwone kwiatki, bo widziałem, jak ten gościu w czerwonych kwiatkach właśnie je brał. No nie wiem, czy to jakiś ma wpływ. <laughs> Łódeczką sobie płyniemy? Dobra, to ja też chcę.
No, na drugą stronę. Siup.
Ale patrz, no gościu.
Legit.
A się długo ją zbiera.
No, bez kitu. O.
Strasznie długo.
A kwiatki też wezmę w sumie, sprzedadzą się.
No, kwiatki też weź, żeby tam... W sumie barwniki będzie można robić.
No, no, a ładne są w ogóle.
No i rozglądajcie się za tymi pszczółkami, bo jak spotkam jakąś pszczółkę, to po prostu zrobimy tak, że jeden z nas ją weźmie do domku i ją gdzieś tam schowa, żeby wiecie. Mieli pszczółkę.
Jest, jest.
Gdzie teraz, Bugi? Bo tak prowadzisz, a...
No tam chyba łódkami na drugą stronę tej pustyni.
Dobra, to płyniemy.
Chrisu, wsiadaj. A, ma swoją, skubany.
No i tak se płyniemy właśnie, ziomeczki. O, delfin tam jest, ale sztos. Delfina znalazłem.
Legit Delfin. O, dźwięki wydaje, jak piszczy.
Delfin?
No, podpłyń do niego.
Dobra. No, ale właśnie on, nie wiem, on chyba daje ci jakąś specjalną umiejętność, że jesteś w stanie coś tam robić. Albo że jest swoim przyjacielem, nie wiem. O, jeszcze jest w ogóle to drzewko takie. Takie inne drzewko niż my mamy drzewka. To ja też go trochę wezmę.
O, te sawannowe, no, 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 można je pozbierać.
Żeby sadzonki mieć. No nie, no, a ma ktoś siekierkę, żeby... A bo dobra, tam jest, to mi się nawet nie chce do góry pakować, po prostu.
No, ja nie mam właśnie takiego.
Żółwie!
Żółwie ninja. A da się właśnie, da się żółwie zabrać?
Żółwie!
Na łodzi też się je da wziąć.
Zobaczę, czy się da na żółwia do wody, znaczy do łodzi wrzucić. Jak się da, to go biorę.
Da, na milion procent się da.
Jak się da, to go bierę i go tutaj zapiszemy, w sensie, wiesz.
No, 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 kordy zapisane.
Bo ja chcę mieć żółwia swojego w domku. A jak się pakuje ludzi do tego łódki?
Dobra, dobra. Stawiasz łódź obok niego i go tak chyba przepychasz po prostu.
No dobra, ale... On jest o, mam, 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 mam! Lo!
No i git.
<laughs> Patrz to, Bugi!
Gdzie jesteś?
<laughs> Ze starym płynę, pa!
Już tam biegnę. Już wracam, już wracam.
<laughs> Czekaj, czekaj, ja przepłynę tak bokiem.
<laughs>
I dobra, to jakiś... <laughs> Zaparkuję tę łódkę może tutaj, co? O.
Jak on wygląda w tej łodzi, nie wierzę.
Zaparkuję tutaj tą łódkę, czy jak?
Dobra, dobra, ja mam więcej, także spokojnie.
Jak mam wyjść stąd?
Zaparkuj i lecimy.
O, dobra, tak.
Shiftem. <laughs> Tak, że go zabuduję.
<laughs> Ale pokrzam. No i mamy swojego żółwika, także mordeczki, nie ma tego złego.
Dobra, później go odbierzemy stąd. <laughs>
Odbierzemy go. To zapisz kordy. Zapisz kordy, na jakich jest nasz żółwik.
Dobra.
Żebyśmy po niego wrócili. W sumie to sadzonka z tego drzewa by się tylko sprzedała, bo wiecie. Dobra.
Jest.
Masz tą siekierkę, Bugi, żeby ściąć to szybciej?
Nie mam siekiery w ogóle.
No to dobra. To będzie kopane chyba. Aż czekane, aż wyleci sadzonka.
No. Dobra, to po prostu rozdzielmy się, stary, ja pobiegnę w jedną stronę, wy w drugą, żeby znaleźć tą wioskę, co nie?
Aha. Dobra. Znaczy w sensie ja tylko czekam aż sadzonka mi wyleci, także...
Dobra, no to możecie tu zbierać, ja lecę po prostu na pustynię poszukać, bo na pustyni najczęściej są zawsze.
Okej. No w sensie to jest chyba jedyny nasza szansa na spotkanie wioski na pustyni, bo...
No, w tych górach to się nie, chłopie, nawet nie liczę, że tam będą.
<laughs> Także mordy, znaleźliśmy wioskę, wioska jest tam, ale znaleźliśmy też kota Anubisa, chyba tego takiego sfinksa. Tylko jak go wziąć?
<laughs> Mordeczki. Kacyk za kotem poleciał, a tu wioska była obok zaraz.
A on ucieka, no. Dobra, on ucieka.
Anubis to był pies.
Nie, no to nie jest pies.
Dobra, Chrisu, my się znamy na mitologii.
Znaczy, dokładnie, sorry, dokładnie szakal.
Dobra, także lecimy sobie, tylko teraz pytanie, jak je przetransportować w sumie, bo mieliśmy plan, żeby wziąć je na łódkach.
A nie myliłem się.
Ale jak mamy na łódce tyle kilometrów sobie lecieć, to tak średnio mi się chce.
A, no właśnie.
Tak serio.
Ej, mały tu jest, ej, wiem.
O, jest pszenica, tu są, ja biorę te pszenice, bo będzie gituwa.
Ej, po prostu okradnijmy całkiem ich wioskę z łóżek i z innych takich i będzie git.
No, no. <laughs> No wiecie, my jesteśmy Polakami, cebulakami. No, także my weźmiemy wszystko, wszystko weźmiemy.
No, po co robić stary te?
Ile kotów?
Po co robić łóżka, jak można im po
Ja cię kręcę.
Kaktusy się weźmie.
prostu podebrać?
Ja biorę wszystko, weźcie wszystko, serio, wszystkie.
Ale są, no.
No, wszystkie łóżka weźcie, no, wszystkie łóżka.
Nie ma nic takiego dobrego.
Ja biorę jeszcze kompostownik, a nie wiem, czy to się zbiera łapą, czy to się zbiera... A dobra, to łapą można zebrać.
O, szmaragd.
I bierzcie doniczki, bo doniczki się sprzedadzą, będzie ładnie.
Doniczki? Do czego ci doniczki będą potrzebne?
No tak, żeby im w chacie postawić, żeby mieli jedzenie.
A, żeby oni nie mieli. <laughs>
O, dzwonek.
<laughs> Dokładnie. To jest broken.
Także, a może byśmy po prostu zrobili osobną wioskę dla villagerów u nas tam gdzieś niedaleko. Zamiast tam ich pakować do naszego domu. Taką, wiesz.
No, to też jest opcja.
Tylko trzeba byłoby wszystko zamurować.
Zobaczymy na miejscu.
No...
Ale właśnie, wydaje mi się, że tam u nas jest na tyle, że oni nie są w stanie uciec po prostu, co nie?
No niby nie są w stanie, niby nie są, ale tak na przykład jakbyśmy zbudowali taką wioskę otoczoną powiedzmy tymi płotkami i tam właśnie ich schować, w sensie zbudować im takie domki jak na przykład tu są, żeby sobie mieszkali i tyle. O, buraki!
No.
No i sztos.
Mamy wszystko, wszystkie warzywa mamy i owoce. Burak normalnie jest. Co ty chcesz, villagerze?
Ile tu jest villagerów w jednym domu? 10 ich jest.
To są ziemniaki, to ziemniaków nie chcę.
Dobra, zaparkuję im łódź przed domem, żeby weszli tu po prostu.
Dobra, dobra. Także mordy, my Bugi sobie zgarnął jednego villagera, leci sobie przez morze z nim do domku. Ja idę poszukać sobie pszczółek, bo chcę pszczółkę swoją mieć w domku, nazwać ją jakoś fajnie i hodować sobie miodek. Także no, jak przetransportujemy tych villagerów i będą już w domku, to wam pokażemy po prostu, jak budujemy dla nich wioski i jak im po prostu, wiecie no, jak zrobiliśmy im domki, jak wyglądają. Także po prostu widzimy się, jak już będą w domku u nas.
Jest, jest.
Mordy wraz z ekipą postanowiliśmy po prostu na samym początku zbudować dla nich wioskę, zanim będziemy ich przenosić, bo no nie dało się tak za bardzo ich przenieść w tych łódkach, tak jak myśleliśmy. Także po prostu będziemy musieli trochę torów porobić, trochę wagoników, ale żeby nie było aż tak nudno, tak w każdym odcinku było, to po prostu zaczniemy, znajdziemy jakieś fajne miejsce dla nich, zaczniemy budować taką fake wioskę, która będzie otoczona murami i tam będą sobie mieszkać. I potem je przetransportujemy, bo naprawdę to była katorga z nimi, nie dało się tą łódką wpłynąć w ogóle na żaden blok i no, nic się nie dało robić.
No, unlucky, unlucky.
A że poprzednie dwa odcinki były praktycznie z samego kopania, no w sensie no ten co wyszedł to nie był, ale tamte dwa były, to nie chcemy was znowu zanudzać kopaniem żelaza na te głupie wagoniki i na te tory. Także po prostu zbudujemy gdzieś w okolicy jakąś taką chatkę. No i po prostu jak już wybierzemy jakieś miejsce, to zobaczymy się z powrotem, jak zbudujemy już te domki. Tak się prezentuje nasz teren, wyrównany już i z drzewa zostały ścięte. Zostaliśmy drwalami razem z Bugim.
Jest, jest.
Drwalami poziom 10.
Ło, dwa.
Plan na razie na wioskę będzie taki, że zbudujemy tak z 3-4 domki i zobaczymy, jak szybko się te villagerowie będą rozmnażać. Bo potrzebujemy głównie w sumie tylko tych farmerów do jedzonka i do automatycznej farmy.
No.
Żeby potem, wiecie, podchodzisz, zbierasz sobie i idziesz. Będzie po prostu szybciej i szybciej pójdziemy do endu, pamiętajcie, pamiętajcie, 25 łapek w górę i idziemy do endu, 25 łapek w górę i idziemy do endu.
Jest, pamiętajcie, pamiętajcie. <laughs> Legit, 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 legit.
Także legit info, nigdy was jeszcze nie okłamaliśmy, to tylko Bugi was kłamie.
<laughs>
<laughs> Także co, no będziemy chyba powoli zaczynać budować ten domek, co? Wyniu?
Jest, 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 Byniu.
A wziąłeś mi kobla ze skrzynki? Czy nie?
Nie wziąłem niczego.
Ja mam.
O, to dasz mi kobla? Bo będę potrzebować sobie zrobić ten domek.
A się robimy takie drewniane, czy jak?
Bo w sensie, patrz, no ja bym zrobił tak tutaj, o tutaj, tutaj mniej więcej bym sobie zrobił.
Many months later.
Ty, co się dzieje? Bugi, bo cię zombie bije, Bugi!
Nogi.
Dobra, ja tutaj craftuję.
<laughs> Jak on cię pół kilometra od craftingu wywalił.
<laughs> No wiem.
Ja tutaj craftuję, ja tutaj craftuję. To się nazywa crafter. To potężnie nie przejmuje się, że go zombie chlasta.
<laughs> Rzucam jemu chłopie mną ten zombiaczek, ja tu craftuję sobie płotki. Ten mnie gibie, chłopie.
Okej, o dobra, tak zrobię i tak zrobię.
Nie. Nie no, źle zrobiłem.
Freak.
Będzie najdłuższe budowanie domków w historii wszystkiego.
No, możliwe, możliwe.
Budujemy dom dla ciebie i dla mnie. W takim domu jak ten włos ci z głowy nie spadnie. Jak zbudować dom? Podpowiem ci. Najpierw ściany i dach, potem okna i drzwi. Stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, stuk, puk, narzędzia.
No nie, no ten...
Już chyba noc taka prawdziwa nadeszła.
Piorun!
Piorun nie będę mówił, ja tak się wystraszyłem, że hej.
Łukasz pożar, Bugi!
Co? Nie wierzę.
Pali się!
Piorun walnął tutaj, nie wierzę.
To się pali.
No piorun depnął.
<laughs> Ale koks.
Przepotężnie depnął.
Kozacki piorun, chłopie.
Prawie nam całą wiochę z dymem puścił.
Ej, to jest przesrane, jakby tu naprawdę trafił, to by wioska poszła z dymem.
Ej no, w sumie.
Ej, znowu trafił!
Gdzie? Ty no?
Ale blisko.
<laughs> Ale w las!
Tam trafił, tam.
Co w las walnął?
Jezus!
Dajże dzień ktoś albo coś zróbcie, no nie wiem, no. Mnie biją te no.
Boże, daj dzień, Boże, daj dzień.
Ale chce dzisiaj spać teraz, trudno się mówi.
Ale ten las jak się spali, to się spali wszystko razem z tym lasem.
Trzeba było kamienne, chłopie, to robić im.
To trzeba było, trzeba było. Kto robił ten domek? Znaczy, kto robił te mury? No kto, jak nikt to nie...
A dobra, ładnie, ładnie wyglądają, przynajmniej tyle.
To wyglądają ładnie.
Wygląda jak więzień z Paragwaju.
Nie przejmuj się, chłopie.
Ej, ja mu powiedziałeś.
Krisa, zobacz, zobacz, Kacek, popatrz, kto Krisa goni, chłopie, dwa Joszki małe.
Co? Ej, zabij je zanim wyjdą, bo potem będzie za szybkie będą.
<laughs>
O.
A tu jest, stary, tu jest Josh na... Widzisz to?
<laughs> Widzę, widzę.
Zobacz, zobacz. Ej, nie bij, nie bij, patrz, jedzie na kurczaku.
Nie, bo potem będą za szybkie.
Na kurczaku jedzie.
Dobra. Nie, znowu łepnął, nie!
A znowu piorun tu trafił, nie.
A niech się wszystko spali w pizdu za chwilę.
Wszystko się spali i tyle z naszej budowania wioski.
I skąd tyle zombiaczków tu się w ogóle wzięło?
Mordeczki, jednak zrobimy po prostu ciąg dalszy budowania tej wioski, bo to jest fajny kontencik, będzie się to fajnie oglądało, mówię wam, zaufajcie mi. Zaufajcie mi.
Jest, jest.
To przerobimy jeszcze trochę tą wioskę, pójdziemy po prostu po Blaze Rody, żeby stworzyć ten, wiecie, stół do alchemii i w ogóle, żeby stworzyć tą potkę. I na odcineczku już chyba, no drugim po prostu odcineczku, ciągu dalszym, przemienimy tego zombiego na villagera, który będzie po naszej stronie i zamieszka sobie w tym domku z rodzinką.
Jest, jest.
Także po prostu oczy...
A w ogóle ten drugi umarł.
No właśnie zespałnił się i nie ma go.
Zaniknął po prostu.
Także mordeczki, wyczekujcie po prostu odcineczka drugiego. No i co, trzymajcie się i dzięki za oglądanie, za wszystkie komentarze miłe.
Jest.
Siemanko.